Witamy Państwa! Dariusz Szpakowski wraz ze mną na stanowisku komentatorskim jest...
Jacek Laskowski, zapraszamy na ligowy spektakl, który zapowiada się naprawdę interesująco.
Tak prezentuje się skład i ustawienie drużyny gospodarzy. Zagrają dzisiaj w ustawieniu cztery pięć jeden z jednym napastnikiem i wspomagającymi go dwoma bocznymi pomocnikami. A tak zagra dzisiaj drużyna gości. Zagrają w ustawieniu cztery trzy trzy, próbując stwarzać zagrożenie akcjami oskrzydlającymi i zejściami z boku w pole karne. Zaczynamy ten spektakl. Dobra pozycja do oddania strzału. Dobrze w pole karne. Jest! Znakomicie! Tak, tu był spalony. Sędzia podnosi chorągiewkę.
Bramka więc nie zostanie uznana.
W powtórce dobrze widać tę sytuację.
Sędzia nie wahał się unieść chorągiewkę, choć sam zainteresowany nie zgadza się z jego decyzją.
Co wy... To nie był udany wślizg i mamy rzut wolny. Ach, szkoda, strata. Faul, nie było tam czysto i będzie rzut wolny. Centra w pole karne, będzie niebezpiecznie. Kapitalnie wychwycił. Brawo, brawo, świetnie broni tę trudną piłkę.
No fauluje w takim miejscu, będzie groźnie. No bez komentarza. Dobry przechwyt, przejmuje teraz piłkę. Bartosz Szeliga. Cudownie dograł! Piłka nie dociera do adresata. Kiepska centra. Fantastycznie klepią. Jest szansa! Piłka trafia w poprzeczkę. Aj, jaka bramka! Spójrzmy na to z innego kąta. jeden do zera. Czy będzie więcej bramek w tym spotkaniu? Zobaczymy.
Przyjął i odgrywa z powrotem. Efektowne, świetne podania i dokładne. Jest okazja, gol, no i mamy remis. Ależ bramka, Jacku!
Tak, wielkie brawa za ten strzał, ale podanie otwierające drogę do bramki było fantastyczne.
No i teraz realizator pokaże tę bramkę z innej kamery. No i wracamy właściwie do początku, jeden do jednego. I przejmuje piłkę bez faulu. Do przerwy jeden do jednego. Nie można mieć chyba żadnych zastrzeżeń do jego gry do przerwy.
Pokazał się z bardzo dobrej strony, strzelił wyrównującą bramkę do szatni. Na pewno tchnął tym trafieniem nową nadzieję w serca całej drużyny.
Zapraszam na drugą połowę. Bartosz Szeliga. Od rzutu z autu rozpoczną grę. No już blisko pole karne. Bartosz Szeliga. Brawo. Ten gol daje im prowadzenie.
Obejrzyjmy tę bramkę ponownie z innego ujęcia kamery. Nadal nikt nie może być spokojny. Jest dwa do jednego. Podaje z powrotem. Czeka nas zmiana zawodników.
Zawodnik już poderwał się z ławki rezerwowych.
Czy uda mu się utrzymać przy piłce? Za moment wznowienie rzutu rożnego. Trener podjął decyzję o zmianie. To dobra decyzja. Musi coś zmienić, jeśli chce odmienić losy tego pojedynku. Dobrze w pole karne. I piłka w rękach bramkarza. Trener szykuje zmiany. Zawodnicy już czekają przy linii bocznej.
I jeszcze nie wiadomo, który z nich pierwszy wejdzie do gry.
Ależ akcja! Piłka wybita przez obrońców. No, ciekaw jestem, co teraz zrobi sędzia. Nie ma wątpliwości. Sędzia pokazuje żółtą kartkę.
I brak protestów ze strony ukaranego gracza.
Gracz schodzi z boiska, a my przyjrzyjmy się powtórce jego bramki.
Strzał z obrębu pola karnego, z całej siły uderzona piłka trafiła w środek bramki, gdzie akurat zabrakło bramkarza.
Główkuje na bramkę. Szkoda, obok bramki.
Powinien był trafić z tego miejsca.
Zdobywają bramkę. No, tu niestety bramka nie będzie uznana.
Wyraźnie widać pozycję spaloną.
Odgwizdanie spalonego w takim momencie to niełatwa decyzja.
Myślę jednak, że sędzia dobrze widział, co się dzieje na murawie.
Mija właśnie osiemdziesiąta piąta minuta meczu i pięć do końca. Znakomicie chwyta. Może być groźnie. Ale znakomicie! Coś niespotykanego. Wędruje teraz bramkarz, jak widzimy, w pole karne rywala. Będzie chciał pomóc partnerom przy rzucie rożnym. Zaraz, za moment wykonają rzut rożny. Do końca już niewiele. To może być decydujący moment. Uderzenie mógł wyrównać.
Ależ zaprzepaścił szansę.
Odzyskali piłkę w środku pola. Niewiele zabrakło do remisu. Mecz kończy się wynikiem dwa do jednego. Mogą teraz odetchnąć z ulgą. Zwycięstwo należy do nich, ale niewiele brakowało.
Zgadza się, przeciwnik grał dziś równie dobrze jak oni.
Może być zadowolony ze swojego występu. Grał na miarę swoich możliwości.
Trzeba powiedzieć, że gdyby nie on, nie wiadomo jak potoczyłyby się losy tego spotkania. Na szczęście był na boisku i zdobył bramkę, która dała im prowadzenie i w ostatecznym rozrachunku przyczyniła się do zwycięstwa.